Dzień dobry, słoneczka nasze kochane.
Cześć, cześć, cześć! Nasze serduszka. Kochani, zobaczcie, z czym do Was dzisiaj zaglądamy. A zaglądamy z takim oto przygotowanym zestawikiem. Dwie dawno niedrapane u nas drapunie po dyszku, czyli Crystal Cash i Płynne Złoto. Dwie takie moje ulubione za piąteczkę, takie siostrzane Green Money i Zielona Pensja.
Mhm.
Bardzo je lubię. No i moc szczęścia nam tutaj jeszcze zagościła, także odcineczek za 35 zł. Zobaczymy, jak to się tutaj dzisiaj potoczy. Ja sobie pozwolę tu przybliżyć, żebyście super wszystko widzieli. Tak, misiaku?
Tak, kochani.
Przybliżamy, zaczynamy.
Ale ja chciałam powiedzieć, że masz tu zdrapkę ze swoim numerkiem.
O, bądzik, ale fajnie.
No.
Bądziku, bądziku, zobaczymy, co pokażesz. Zobaczymy, czy zobaczymy też tutaj. Zobaczymy, czy zobaczymy?
Cylinderek. No właśnie.
Zobaczymy, czy zdrapiemy. O, cylinderek. Czy pokaże się nam?
Pięknie, pięknie.
Zobaczymy. Lecimy, kochani.
Czy tu będzie rekord na kanale dzisiaj?
Zdrapka. Zdrapka moc szczęścia. No, nieraz bierzemy duże zdrapki i rekordu nie ma. Może na takich mniejszych się pokaże coś fajnego, nie?
No właśnie, zobaczymy, zobaczymy.
Przecież u nas babcia za piątkę stówę trafiła w tej pisance.
W pisance, no.
No. Jak ktoś nie widział, to zapraszamy na shorta.
<laughs>
<laughs> Taka mała reklama. I tak, zaczynamy od szósteczki w mocy szczęścia. O, siódemeczka.
O, czyżby to był znak, że będzie pięknie?
A i myślałem, że twoje 26.
6.
A tu 35. No zobaczcie, od najmniejszej do największej. I co my tu mamy? Mamy 9 na starcie. Mamy 26.
A, lubię.
<laughs>
11 jeszcze się pokażcie.
O, 18 już. 34 boczek. Dwójeczka, za nisko, za nisko. Czwóreczka.
4 też za nisko.
8, blisko.
Teraz za wysoko.
No widzicie, widzicie jak to jest. Czasem tak bywa. 30. 23 i jedynka, kochani. Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Pusto jest.
Ja chcę zobaczyć, co pod tą twoją 26 było. Byłby zwrocik.
Dawaj.
Dobra, no to co? Coś większego.
Coś większego.
Płynne złoto.
Szukamy worka i sztabki.
Tak, ten mój bądzik. Tutaj takie piękne, zobaczcie, symbole. No, zobaczymy, co tu pokaże płynne złoto.
Sztabka razy 2.
Też ono tak się fajnie tutaj mieni. Wow. Ach, te złoto. Złotko. No widzicie, ona się tak troszkę
To tak aby, bo to widać jest, kotek, wiesz?
trwa.
Wystarczy, o, i dalej.
I dalej 39, żeby tu dziur nie narobić, kochani. 25.
14. Myślałem, że już sztabka złota.
A tutaj nie.
<laughs> Tutaj nie. I 13.
No, zobaczymy.
No, kochani, odgarniamy.
Co ten bądzik ci da?
Odgarniamy i szukamy, gdzie tu jest wysoko, gdzieś wysoko. Zobaczcie, pierwsza wysoko, 22. O!
12.
Za mało, za mało. Ósemki nie mamy. Dziewiętnastki nie mamy. O, znowu twój dzień.
No. 26.
Dobra. To trzeba dobrze trafić w te, kochani, w te, oj, zobaczcie, 35, 37, no za mocno.
35.
Jedynki nie mamy.
Nie, takich niskich to nie.
38, bliziutko. I 15 blisko, ale nie nasza. Kolejny rząd. I mamy 17. Ale tutaj, no mówię wam, nawalili tej warstwy ścieralnej.
Ale już poprawiają, te zdrapeczki nowe są fajne.
Tak, te lepsze są fajniejsze.
Lekko się drapie.
Zobaczcie, 16. 33 nie mamy.
Takich niskich nie.
Oj, nie mamy, nie mamy. I ostatnia szansa, miśki. 41. Lusterko. 11. 29. Dwa ostatnie. 32 i 2.
I dwa.
No niestety.
Nie ma.
Tak się na nią uparłem, uparłem i niestety nic.
To nie szukaj tam wolnych.
To co?
No uparłeś się na tą i na tą drugą.
Tak jest. Te dwie, Crystal Cash i płynne złoto, to moje uparciuchy dzisiejsze, a zobaczymy, jak pójdą nam tutaj rywalizacja między tymi dwoma pensjami. <laughs> Zobaczymy. Co my tu wydrapiemy, kochani. Oprócz naszych wygrywających jeszcze taki symbol pliku.
Plik.
Pliku. A mamy tak, 26, 7, myślałem, że 28.
Nie.
I dziewiątka, mój miesiąc, twój dzień. Dobra, kochani.
Tak jest. Szukamy.
I szukamy blisko, 27 było. 12, dwójeczka, 14, dobrze, dobrze, 30.
Trzymam kciuki, kotek.
Jeszcze są dwa rzędy. 11, 34 nie mamy. 24 blisko, blisko, blisko. 22 nie nasze, kotku. Ósemeczka pomiędzy tymi naszymi, zobaczcie. I na dole 31. Czwórka nie nasza.
Też nie.
Szósteczka.
Dziewiętnastka i pusto.
I pusto.
No to może Green Money się lepiej zaprezentuje. Numerek 27.
No, próbujemy.
I tutaj zamiast pliku to worek z kasą, z dolarkiem. No na razie odcinek pustaków. Może creme de la creme na końcu gdzieś, kochani.
O, dokładnie ten krystal, co?
<laughs> Jeszcze ta ma szansę, ale zobaczymy, zobaczymy.
Co się tak na niego uparłeś? No jeszcze mam.
Zobaczymy, kochani. I tak mamy trzynastkę, 22, 33, ajajaj, 36, 19. Drugi rząd. Trójka, 32, 28, 29. Co to dzisiaj te zdrapki takie zaczarowane? Dziewiątka, siedemnastka. Nie wierzę. Misiaki. Co to za jakieś czary?
Czary, mary i pusto mamy.
Na razie czary mary, czwarta zdrapunia pusta i został mi tylko Crystal Cash.
Pusto mamy. Ale tutaj może będziesz miał ten portfel albo dolar.
Zobaczymy. Zobaczymy.
No, co tutaj się zadzieje?
Co tu będzie? Szukajmy.
Coś czuję, że się zadzieje, wiesz?
O proszę, na razie zaczyna się pięknymi tutaj cyferkami.
Mówiłam.
Szesnastka też ładna.
Podoba mi się, żeby nie było, żeby wpadła.
31. Oczko.
Oczko.
I
Myślałam, że 26.
27, więc zobaczymy, zobaczymy. Teraz tutaj dobrze trafić właśnie, żebym nie pokazał kontrolnych zaraz.
Wyżej.
Miśki. 35. Dwunastka, czyli lustereczko. O proszę. Dniami się pomyliliśmy, kotku.
No właśnie.
Miał wygrać mój, wpadł twój.
No właśnie.
<laughs> Dziewiątka.
9.
No nie mamy takich niskich tutaj. Oj, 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 czwóreczki też nie mamy. I jedziemy niżej. Pięterko niżej. Siedemnastka. 25. 38. Szóstka.
Nie ma takich niskich. Wydrap coś. O. Mówię, nie ma niskich, to drapiesz niskie.
No, jakby na przekór, co?
No. O, następny. Ale bądzik to znaczy nie bądź. 007. Poprawiam się.
Prawie błąd. Ten Borewicz tak zwany.
3, 2.
32. No nie wierzę, nie wierzę, ale się dzisiaj odcinek mi trafił. Kotku, zobacz. Jedenastka i 22. Ostatni rząd. Nisko. Trójka.
Oj, bo nie widać.
9.
Czekajcie. 19. Nie spojrzałem. 34. Ostatnia szansa.
Ale nic się nie stało.
No nic się nie stało, kotku.
Nic się nie stało.
Misiaki. Taki to był oto mój odcinek.
Taki o. On sobie te dwie to sam sobie wybrał. Tą i tą. Ja ich nie chciałam i miałam rację, ale on się uparł i ma.
Zdrapki mi przewróciły w głowie. <laughs> Zawróciły, zawróciły. <laughs> Miśki, no. Buziaki, serduszko dla drapiącego.
Tak jest, wielkie, tak.
Chociaż tyle. Chociaż tyle.
Starał się jak mógł.
Chociaż tyle z tego odcinka, kochani. Dzisiaj dzień pustaka.
Dzień pustaka. Lotto do przodu.
Na tym odcinku. Lotto zarobiło, a my co?
Tak jest.
Czekamy na wasze komentarze, buziaczki dla was.
Serduszka wielkie.
Miłego dzionka. Pa, pa!
Pa!